dwudziestego drugiego września, witam i zapraszam na krótką relację z działki. Tutaj mamy dynię, to jest odmiana melonowa żółta, którą już kilkukrotnie pokazywałem. No teraz jest na takim etapie, że niedługo będzie można ją zebrać. Maliny dojrzewają, jednak nie są to już duże zbiory. Te największe już były, ale jeszcze trochę jest. Rośnie sobie koper. No i trochę tej rzodkiewki, którą wysiewałem dwa tygodnie temu. Będzie trzeba odchwaścić tutaj. No i te nasze ogórki eksperymentalne. Zobaczcie sobie, jakieś kwiaty już się wytworzyły. No zobaczymy, co z tego będzie. Cukinia tutaj rośnie, tu jeszcze jeden będzie owoc. A ta już niestety porażona mączniakiem. Papryka w tunelu. Pomidory Black Cherry. Tu już inne odmiany. Tak ogólnie mówiąc, są w bardzo dobrej formie. Jeszcze nie zostały porażone zarazą ziemniaczaną. Także mam nadzieję, że się jeszcze trochę uda zebrać tych owoców. I ten nasz mega groniasty. Z warzyw to tyle. Owoców też niestety już więcej nie ma, bo już wszystko dojrzało, się pokończyło. No cóż, sezon się kończy. Jeszcze trzeba dopilnować, żeby to, co jest, mogło prawidłowo dojrzeć bez żadnych uszkodzeń w postaci chorób, tak jak tutaj na pomidorach. Nie chcę, żeby ta zaraza wystąpiła, dlatego był wykonywany oprysk na nich przeciwko zarazie. Miejmy nadzieję, że jeszcze do przymrozków się utrzymają. A więc dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.